Trzymaj się prawej strony.
Dobra, trochę pod prąd, ale liczymy, że wyprzedzimy. O nie. Tu, tu wjadę, wjadę. Sorry, sorry kolego. Sorry, musiałem tak wjechać. Moi drodzy, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, czy Hogatowski, a to jest kolejny odcinek z E T S a na nowym dodatku, na nowym D L C, Grecja i nie tylko.
Skręć w prawo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
I dzisiaj będziemy jechać do Czarnogóry. Bodajże tak mi się wydaje, bo chyba takie zlecenie przyjąłem, więc udamy się do kolejnego miejsca, w którym nas nie było przede wszystkim.
Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w prawo.
Mam nadzieję, że takie odcinki z tego D L C do E T S a wam się podobają. Zostawcie łapę, suba, komentarz e, dla statystyk, dla podbicia jakoś e, tych filmów, tego kanału, jeżeli możecie, oczywiście, jeżeli mogę was prosić o to, to będę bardzo wdzięczny.
Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo.
Ej, tutaj stał samochód wcześniej na wjeździe, nie ma, czyli przeparkował.
Skręć w prawo.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że przeparkował. Ale to jest mega ciasno, w ogóle ja sobie nie wyobrażam, jak w dwie strony mielibyśmy jechać w danym momencie.
Skręć w lewo.
Dobra, w lewo możemy jechać, zielone jest. A tu co, jeden pas do parkowania tylko? Najgorzej. Musimy tak, pojechać w Prisztinie do miejsca, z którego weźmiemy nową, nową dostawę. Wyjechać z Kosowa, a następnie pojechać właśnie do Czarnogóry. Bo taką misję przyjęliśmy.
Jedź prosto.
Niestety powiem wam, do samej Albanii niczego nie ma. Ale wydaje mi się, że żeby wjechać do tej Czarnogóry...
Skręć w lewo.
O kurczę. Że żeby wjechać do tej Czarnogóry, yy, to jakby przejedziemy przez Albanię troszeczkę.
Przeliczam trasę. Skręć w prawo.
Jezus Maria. Aż, aż zgasł mi samochód jak ten, jak yy, hamowałem do tego zjazdu. A tędy se nie zjadę? Myślicie? O kurczę.
Obliczenie nowej trasy.
Uszkodzenia dwa procent. No dobra, jednak w prawdziwym życiu lepiej tak nie testować. To nie jest G T A, żeby sobie jeździć w lekceważący sposób dla samochodu.
To była miła przejażdżka.
Rynek przesyłek. Co będziemy przewozić? Koparkę ośmiotonową do Podgoricy w Czarnogórze, czyli w sumie do, tak na dobrą sprawę, do tego, do stolicy, nie?
Jedź bezpiecznie.
Do stolicy Podgoricy. No bo chyba Czarnogóry stolicą jest Podgorica właśnie, nie? Także, także dobra. Gdzie jest ta kopara? Gdzieś na samym dole prawdopodobnie. A co oni tutaj tak kopią? To jest też ciekawe. To jest bardzo głęboko jakby kopią. Czy to będzie po prostu parking podziemny? Nie wiem, jakaś galeria handlowa, myślicie, z parkingiem podziemnym, że oni tak tutaj kopią? Patrzcie, jakie fundamenty oni robią dosłownie. Czy to basen narodowy będzie?
No, bardzo dużo prac tutaj jest na ten moment. Dobra, jedziemy do tyłu. Dawać, dawać, dawać. Jedziemy. Nie bać się. Jechać, jechać i się nie bać. Dobra. Zabieramy sobie.
Znaleziono sygnał G P S. System gotowy do pracy.
I tutaj jeszcze powinniśmy pod klawiszem O chyba włączyć tę lampkę z tyłu z ostrzeżeniem, nie? Taką, taka powinna tutaj obyć. Jest, jest włączona. No dobra, proszę państwa. Zabraliśmy towar, trzysta pięćdziesiąt trzy kilometry do zrobienia. Dosyć sporo. Powiem wam, że myślałem, że będzie mniej. To nie jest taka najkrótsza trasa, jakbyśmy się mogli spodziewać. Czyli zakładam, że trzeba będzie trochę przyciąć tego filmu. Ewentualnie będzie on dłuższy. Bo zakładam, że trzysta pięćdziesiąt kilometrów to jest dosłownie jakieś trzydzieści pięć minut? Że dziesięć kilometrów to jest minuta jak, jakoś, tak bym zakładał.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dobra, pyk. Jeszcze zanim wyjedziemy z terenu budowy, to sobie od razu... Ja pierdykam.
Skręć w prawo.
Sprawdzimy ten przejazd cały, traskę. O Jezu, ten znak, który uwaliłem. No nie, najgorzej, nie chciałem, naprawdę. Czekajcie, tak, przejeżdżamy sobie tutaj w stronę Tirany, czyli do Albanii i wjeżdżamy na Podgoricę. Tu się, patrzcie, no nie wydaje tak daleko, aczkolwiek ja ze Skopii do Prisztiny jechałem dwadzieścia parę minut, nie? Więc jeszcze trzeba brać pod uwagę, że są te, yy, jak to się nazywa? O nie, czy ja się znowu nie wyrobię tu na zakręcie. Ledwo to przepchałem. No, trzeba brać pod uwagę, że tu są te przejazdy przez punkty kontrolne, więc na tym stracimy jeszcze trochę czasu, nie?
Jedź prosto.
Na biurokracji po prostu. Ej, czekajcie, czemu mi kilometry nie schodzą? Dobra, powiem wam, ja tutaj łamię trochę. Połamiemy trochę prawa, aczkolwiek no potrzebujemy trochę szybciej przejechać.
Jedź prosto.
Dobra, jedź prosto, jedziemy, ja pierdzielę. Ty jeszcze na zielonym złapało, jakbym przejeżdżał. Dobra, boczkiem.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Świetnie. Na rondzie drugim, no to wjeżdżamy sobie do wewnątrz ronda. A ten ciul mnie nie przepuści?
Zjedź z ronda.
Przepuści, dobra. Super. No widzę, że mam po prawej, widzę, że mam po prawej kogoś. Musimy na autostradę chyba w końcu zjechać, to by się przydało nam zrobić to tak sporo. Z czym mi się Czarnogóra kojarzy? Hmm. Czarnogóra. Z czym może mi się kojarzyć Czarnogóra? Kojarzy mi się z tym, że jak gram w GeoGuessera, to większość Czarnogóry to są chyba takie tereny właśnie górzyste, chociaż mają tam jakieś swoje plaże też, ale właśnie takie tereny mocno górzyste e, zazwyczaj występują.
I bardzo to wszystko jest podobne do całego tego kotła bałkańskiego, który tutaj się znajduje tak naprawdę. Te tereny są bardzo, bardzo podobne. Tak naprawdę zazwyczaj, bo ja nie wiem, czy w sumie jest Czarnogóra nawet na, na GeoGuessrze, to od razu mówię. Tylko tak raczej chodzi o ten region, o. Bym raczej powiedział, że ten region wygląda bardzo charakterystycznie. Jak po GeoGuessrze yy, jakby próbowałem trafiać właśnie na jakieś miejsca, no to właśnie zazwyczaj widziałem, były to charakterystyczne widoki. Zresztą widzicie teraz, nie? Jakie górki tutaj są wszędzie w okolicy. A idziemy sobie główną jakąś trasą po autostradzie. Dobra, zjadę ci, kolego, żebyś sobie wjechał z rozpędowego. Proszę bardzo, kulturka pełna na drodze. Oho, a tu też wypadek jakiś był. No, aczkolwiek później jeszcze problemem zazwyczaj w tym GeoGuessrze, pamiętam, było to, żeby określić właśnie dokładne państwo, obok którego się człowiek znajduje, więc zazwyczaj trzeba było znaleźć jakąś pierwszą tablicę i po tej tablicy po prostu odszukiwać, yy, po samej tablicy jakby odszukiwać, gdzie które państwo jest, albo ro- jakby sprawdzić, do jakiego miasta jest najbliżej, bo czasem są, wiecie, no tutaj powiem tak, no te, te państwa nie są tak wielkie, a jest ich dużo obok siebie, bardzo dużo, mają te granice takie połączone i bardzo często była sytuacja, że wiecie, na przykład były miasta z trzech różnych e, krajów po prostu obok siebie, nie? I wtedy faktycznie no musisz zgadywać, no gdzie dokładnie możesz być? W którym kraju znajduje się ta tablica? Czy po piśmie czasami, aczkolwiek to też takie łatwe wcale nie było. Dobra, tam jest waga, Jezu, tylko nie na wagę, ja nie chcę na wagę wjeżdżać. Dobra. Dawaj szybciej, jakbym wiedział, który mam klakson, to bym go spipkał już z przodu. Chłopie, szybciej na tej granicy. No wiem, że nie może, no. Jedzie z kontenerem jakimś na, na plecach. A, dla ciężarówek tu jest, to ja też jadę tędy. A, no i teraz mamy wjazd do Albanii, jak widać. Co to jest w ogóle, taki orzeł, czy tylko z dwiema głowami, czarny na czerwonym tle? Czy to jest coś innego? To nie jest orzeł. <laughs> To jaszcząb, czarny jaszcząb po prostu. Dobra, dawać, dawać. Mirsevini Shqipëri. Cokolwiek by to znaczyło. All passports, all passports. Ciekawe, czy mógłbym przejechać tym lewym, tą lewą stroną. Nie, nie mógłbym, bo tutaj tylko jest ten znacznik z przejazdem granicznym. Dobra, sprawdzaj mnie, ziutek. Proszę bardzo, sprawdzanie dokumentów. O, a ja sobie za ten czas idealnie kamerkę włączę.
Bo się wyłącza co trzydzieści minut. Mniej więcej powinna się co, każdym, co każdy odcinek wyłączać, ale wiecie, jeszcze są przerwy pomiędzy, lekkie. Tu to, tu tamto, tutaj trzeba podładować światełko jeszcze. Zaraz kolejne nagrywki, więc trzeba będzie znowu podładować światełko i tak, tak się żyje. Tak się żyje na ten weekend, widzowie. Trzeba dowieść świeże odcinki, bułki, wędliny i tak dalej. Tak to jest. No i znowu takie mamy, jedziemy sobie jakby wyciosaną dolinką, jakby ta autostrada była wyciosana w jakiejś skale, w jakiejś górze, żeby tylko był przejazd. Wszystko na takich skałkach, ale Albania no to to samo. Ciekawe w sumie, czy Albania dalej jest takim fajnym e, jakby krajem, do którego fajnie byłoby sobie pojechać na jakieś wakacje trochę taniej niż, niż w państwach, okej, niż w podobnych państwach, o podobnych warunkach. Okej, tutaj nie ma pasa już, jest zjazd. I czy dalej jakoś bezpiecznie tam jest, nie? Bo ta, z- zawsze bym się zastanawiał nad tym, czy właśnie w takiej Albanii było bezpiecznie. Że tak Chorwacja? No, tak ty, typowo Chorwacja, ale Albania? Hmm. Dobra. Dawaj, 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 jedźżesz. Jedźżesz ty, no chłopie. No jedźżesz stąd, proszę cię. Dziękuję, dziękuję.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Diakuju. Dobra, do skrętu w lewo, na Tiranę, tak? Na Tiranę jedziemy.
Skręć w lewo.
Na Szkoder. Tirana tutaj. Uuu, ale ładnie to wygląda, czekajcie. Akuratnie tutaj widoczki są bardzo ładne. Nie? W ogóle to, to jest właśnie ładny widok, czyli mamy jakby takie jeziorko otoczone górami po prostu. No, to jest, to mi się podoba. Mógłbym. Mógłbym w takie miejsce pojechać. Dobra, co stoi na przeszkodzie, żeby wyprzedzić te samochody? Na ten moment chyba nic. Będziemy jeszcze chwilę jechać tą trasą, tą główną. Z tego co widzę. Jak widzicie też, no mniej więcej chyba tyle schodzi, tak jak powiedziałem. Na dziesięć kilometrów jakoś yy, minuta czasu. Więc na stówę dziesięć minut. I akuratnie minęło z dwanaście minut i zrobiliśmy ze sto dwadzieścia kilometrów. M- wiadomo, na autostradzie trochę nadrabiamy, bo jak się rozpędzimy, no to trochę szybciej pojedziemy, ale później tracimy to w, e, czy na serpentynach, czy w mieście, czy jak się ruch zagęści. A teraz chyba dalej w ogóle to Volvo jest e, najmocniejszą ciężarówką w grze, nie? siedemset osiemdziesiąt koni, chyba nic tyle nie miało. Scania miała siedemset pięćdziesiąt czasem jakoś, albo siedemset dwadzieścia.
I później w ogóle do siedemsetki to ciężko było, żeby cokolwiek w ogóle nadgoniło. Także Volvo jak kiedyś było najlepsze, później była Scania, to, to w sumie chyba dalej tak jest. Ale fajnie, fajnie, że zrobili to Volvo. Podoba mi się. Szczerze mi się podoba, fajnie, że jest ten ekranik tutaj po prawej stronie. Oj, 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 oj. Dobra, trzeba zacząć uważać, bo wjeżdżamy na kręty teren. O nie, jeszcze chłopu się spać chce. Nie wiem, dupnij se kawkę, kolego. Dupnij se kawkę. osiemdziesiąt na godzinę jedziemy. Trzeba zacząć uważać po prostu przy tej jeździe. Zacząć uważać, okej. I teraz tak, tu normalnie jest do sześćdziesięciu, widzę. No tak, do sześćdziesięciu, bo ludzi nosi, ale myślę, że bezpiecznie osiemdziesiąt możemy jechać. Że przy ograniczeniu do sześćdziesięciu to dla mnie jest osiemdziesiąt bezpieczne. Ok, ok. Okej, już wiem dlaczego. <laughs> Już chyba wiemy dlaczego. Digital Pass, myślicie, że przejdzie? Tak, przeszło, przeszło. Mogę tędy przejechać, super. Zastanawiałem się, czy tym ostatnim bym prze-, przejazdem dał radę się zabrać, ale no nie wiem. Już na bezpiecznie zagrałem w tym momencie. Jak to ładnie wygląda w ogóle, co to tam jest? <gasps> Jakieś takie rzeczka sobie płynie z gór. Ej, naprawdę widoki są pierwsza klasa. Jeszcze przez tunele, no tak, bo przecież przez góry się będziemy przebijać. To w tunelu zachowaj ostrożność. Ileś metrów od poprzedzającego cię samochodu w tunelu musisz zachować. Na szczęście nie mamy zbyt dużo tunelów do przejazdu w Polsce. Dobra, i jadymy dalej. Jeszcze sto sześćdziesiąt kilometrów. Na razie mówię, dobry czas jest, dobry czas jest w tym momencie. Trochę nadrobiliśmy, to, to trzeba przyznać. Ale tylko dlatego, że teraz mamy taką dużą dwupasmówkę i mimo tego nawet, że są tu pewne e, serpentyny, tak i tak dajemy jakoś radę. Dobra, tu jest cały czas sześćdziesiąt, dobra, tu jest osiemdziesiąt. Jak tu, patrzcie na to, jak to wygląda. Czekajcie, tu bloki dosłownie pod taką górą. Albo tam wyżej jakiś kościół pod taką górą. Jo, jakieś jedno osuwisko po prostu, dosłownie, ja już to widzę. Jedno osuwisko Scho- schodzące po prostu i... I powalone. Dobra, podziękuję mu. Z tyłu. A, widzieliście? Kulturka na drodze. Tak to jest. Szybko z lewego i, i kulturka na drodze zachowana. Dobra, jedziemy dalej. Ej, ładne widoczki, powiem wam. W takim miejscu pochodziłbym, pochodziłbym w ogóle po takich górach jakichś.
Jeszcze z dobrą temperaturą jakąś. Byle coś nie, nie dziabnęło. Jest coś w Czarnogórze albo w Albanii takiego mocno jadowitego? Jakieś pająki, jakieś węże? To możecie dać znać, jeżeli coś takiego znacie.
Trzymaj się prawej strony.
Dobra, trochę pod prąd, ale liczymy, że wyprzedzimy. O nie. Tu, tu wjadę, wjadę. Sorry, sorry kolego. Sorry, musiałem tak wjechać. Ten E P D jakby mnie puścił jeden. P D E, kurde. Jakby mnie puścił, to by się dobrze to skończyło. A nie takim chamskim wjazdem. Masakra, mówiłem. Misiek, misiek z E P D, weź mnie tam puść. Weź zwolnij, ja jadę trochę szybko, śpieszy mi się, oczy mi się zamykają. Wjeżdżam tak, jeden pas, drugi pas. No i co, cwaniaku? Dopada cię zmęczenie? No nie mogę iść spać teraz przecież. Dobra, wbijam się. Eee, czemu to jest nagle jeden pas? Ty, bez kitu. Okej. Przejazd, ale rzeczka. Ty, ale też fajna taka. Ej, no ładnie wygląda. Szkoder! Jedziemy do Szkoderu teraz. A wcześniej nie jechaliśmy na Szkoder w ogóle. Była droga na Tiranę i na Szkoder i myśmy pojechali na Tiranę. No, mam wrażenie, a właśnie nie na Szkoder. A teraz jest, że na Szkoder. Wjeżdżamy. Uff, nic nie jedzie akuratnie. Jaki fart. Dobra, wyprzedzamy. Dzięki, dzięki. Waria- e, wariatuncie. sto kilometrów jeszcze do zrobienia. O kurczę, pięćdziesiątka, pięćdziesiątka teraz. No i teraz znowu najgorzej, bo się będziemy cisnąć w korku, dosłownie. Może na tej stacji paliw, y, szczerze, palniemy tę kawkę. Jeżeli ona będzie na drodze, po drodze, to, to faktycznie to zrobimy. O, bo już oczy, oczy mu lecą. I to tak mega. Patrzcie, no my już widzimy dosłownie te Podgorice. Ty, a myśmy już z Albanii wyjechali w ogóle? U, to jak meczet wygląda, albo co, coś takiego, nie? Tutaj jest chyba taka... O, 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 okej, może tu jest nawet granica, bo widzimy flagę albańską na środku ronda.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Jezu, czy to jest taki bardzo, bardzo mała stacja paliw? Aha, oczywiście, bardzo mała stacja paliw, moi drodzy. Na którą sobie podjechaliśmy. Dobra, i czy my możemy się tu przespać, czy kompletnie nie?
Czy nie prześpi się? Dobra, czekajcie, a jak tu stanę tak obok jakby? Na chwilę, na chwilę. Tu? Uzna, że to jest dobre miejsce do spania? Nie. Kompletnie. Dopiero kawał drogi dalej będzie miejsce do spania. No stary, na stacji byś se kawkę dupnął, no. Co ty mnie udajesz, że teraz inaczej jest?
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Że ty inny człowiek jesteś, inaczej skonstruowany. Niby. I tu wjeżdżamy od razu.
Zjedź z ronda.
Proszę bardzo, dzięki. Dzięki kolego, dziękuję. Po wewnętrznej jedziemy. No i po wewnętrznej udało nam się dostać bez większych problemów, także, także jest jakiś plus z tego wypadku. Dobra, musimy nadrobić jeszcze z siedem minut. Z siedem minut jazdy. To jest challenge. Może się okaże, że faktycznie zamiast w trzydzieści pięć minut to w dwadzieścia pięć minut e, zrobimy traskę. Ej, to Shepard jedzie chyba. Jakimś merolkiem Shepardowym. Dobra, gościu, puść nas.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Hipnoza! Oj, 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 dobrze, dobrze!
Zjedź z ronda.
Udało nam się. Udało nam się to rondo dobrze wziąć. Teraz widzę na rondzie trzeci. Kurczę, to dalej nie jest zjazd na spanie, powiem wam. No ja bym chciał parking znaleźć, ale nie ma.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Nawet na stacji paliw się specjalnie zatrzymałem, licząc na kawkę. Naprawdę, grono, chciałem. Szybciej na tym rondzie, typie.
Zjedź z ronda.
Nie wiem, czego wyprzedzę. No nie, no on ma przyspieszenie lepsze troszeczkę niż ja, mając dwadzieścia ton na plecach. Znaczy dobra, mamy osiem ton koparki, więc to też nie aż tak dużo i nie tak źle. No ale i tak on się szybciej zbierze. Możesz kontynuować. Twoja masa całkowita to dwadzieścia dziewięć ton. Dzięki! Może nie chciałem wiedzieć, jak ciężki jestem z całym ładunkiem, ale osiem ton to ładunek. Ty to co, ta ciężarówka dwadzieścia ton waży? Że jak ładunek waży z osiem, ale ładunek z naczepą osiem, nie? Ej, w sumie ciekawe. osiem ładunek z tonę naczepa. I co? I ciężarówka dwadzieścia ton? To dużo dosyć. Ty, samolot. Samolot leci.
Dobra, dwanaście kilometrów. To już sama końcówka jest do przejechania dosłownie. I powiem wam, że no tak jednak udało mi się troszeczkę szybciej to przejechać. Bo faktycznie dojedziemy te trzysta pięćdziesiąt kilometrów nie w trzydzieści pięć minut, tylko w dwadzieścia pięć minut. Droga nad Adriatyk. Mamy trzynaście na trzydzieści. To są chyba właśnie wszystkie miasta e, odkryte z dodatku. trzydzieści nowych miast do odkrycia na dodatku, a mamy trzynaście. Nie jest źle jak na sześć odcinków, nie? Bo to wychodzi po co najmniej dwa, jakby co najmniej dwa miasta na odcinek nowe.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Więc całkiem nieźle. Szczególnie biorąc pod uwagę, że jeżdżę tylko po takich najkrótszych trasach.
Trzymaj się prawej strony.
Najszybszych. Dobra i
Zjedź z ronda.
tutaj Petrovac Bar. No dobra. To do Petrovac Bar jedziemy chyba.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Jakie tablice inne. Od razu. W Czarnogórze, nie? W Czarnogórze widać różnicę.
Skręć w lewo.
Dr- drwena... A. <laughs> Drwena coś tam było.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Przepraszam za kichnięcie wam do słuchawek.
Skręć w prawo.
Przekroczenie czasu pracy, no to, to tylko mandat będzie. To lepsze to niż jakby miał zasnąć podczas jazdy.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Dobra, i skręcamy sobie w lewo. Pyk. No, skracamy te, skracamy te wjazdy.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Dobra. Tutaj nic, nic.
Skręć w lewo.
I tu w lewo teraz. Powinniśmy tak szeroko bardzo brać w ogóle te wjazdy, żeby właśnie nie było żadnych problemów. Wręcz...
Kolejna trasa za nami, oby więcej takich.
Dobra, dopada cię zmęczenie, no już, naprawdę, już sekundka i, i pójdziemy, pojedziemy się przespać. Także, moi drodzy, to jest, o, przekroczenie czasu pracy, kolejny mandat. <laughs> Najgorzej. To jest kolejny odcinek z E T S a. Zobaczymy, co za tydzień zagramy. Może za tydzień faktycznie O H V sobie wrócimy po takiej przerwie. Zobaczymy, zobaczymy, co będziecie chcieli poglądać. Dajcie znać w komentarzach. Zarobiliśmy sześćdziesiąt sześć tysięcy i pięćset expa ponad. Także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.